Witam serdecznie na kanale kuchnia magdy kropka p l. Dzisiaj upieczemy ciasto malinowa chmurka. Zaczniemy od zrobienia ciasta kruchego. I tutaj potrzebujemy dwieście dwadzieścia gramów mąki pszennej tortowej typ czterysta pięćdziesiąt, trzech żółtek jaj, stu dwudziestu pięciu gramów margaryny lub masła, siedemdziesięciu gramów cukru, jednego cukru wanilinowego i pół łyżeczki proszku do pieczenia. Bierzemy sobie miskę, wsypujemy do niej mąkę, cukier, proszek do pieczenia, cukier wanilinowy, żółtka jaj i margarynę lub masło, które wcześniej posiekaliśmy sobie troszkę na mniejsze elementy. Czyli po prostu wszystkie składniki wrzucamy do miski, wstępnie siekamy je nożem. W ten sposób spróbujemy je delikatnie połączyć ze sobą. A jak nam to się już uda, odkładamy nóż i szybciutko zagniatamy ciasto. Ciasto kruche nie lubi ciepła, więc starajmy się to zrobić w miarę szybko, jednakże dokładnie. Ciasto w międzyczasie zmienia konsystencję i po wymieszaniu, po zagnieceniu formujemy sobie jakiś kształt, czy to wałek, czy to kulka, który zawijamy w folię spożywczą i wsadzamy do zamrażalnika tak na trzydzieści minut. Takie ciasto możemy przygotować sobie dzień wcześniej, ale wtedy nie przechowujmy w zamrażalniku, tylko w lodówce. A po trzydziestu minutach, jak to ciasto już stało się twardsze, przygotowujemy sobie foremkę, którą wykładamy papierem do pieczenia. I nasze ciasto wyjęte z zamrażalnika po odwinięciu folii spożywczej będziemy ścierać na tarce o grubych oczkach. Są inne sposoby rozłożenia tego ciasta w foremce. Nam pasuje najlepiej ten sposób. Po starciu rozkładamy sobie to ciasto po dnie foremki. I teraz dociskając paluszkami będziemy formować spód naszego ciasta. Jeżeli paluszki będą się kleić, możemy zamoczyć je lekko w mące i dalej kontynuować przygotowywanie spodu. Jak już podociskamy całość, to teraz albo krótszym wałkiem, albo szklanką, którą oprószamy sobie mąką, wyrównujemy spód ciasta.
I tak pięknie przygotowany spód nakłuwamy jeszcze widelcem. Nakłuwamy po to, żeby powietrze, które się dostanie pod ciasto, nie wybrzuszyło tego ciasta. Żeby żadne bąble powietrza nie potworzyły nam się pod spodem. Wstawiamy blaszkę do piekarnika nagrzanego do stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza. Ciasto pieczymy dwadzieścia minut, używając grzałki góra i dół, do ładnego zarumienienia góry naszego ciasta. Tak wygląda po wyciągnięciu z piekarnika. Proszę uważać, ciasto jest bardzo kruche. To jest nasz drugi już blat. Pierwszy nam niestety się połamał, był tak kruchy, ale jest bardzo smaczny. A teraz będziemy dalej kontynuować nasze ciasto i w kolejce stoi beza do wykonania. A składniki na bezę to cztery białka jaj, dwieście gramów cukru, dwie łyżki mąki ziemniaczanej i czterdzieści gramów migdałów w płatkach. Bierzemy sobie miskę i dajemy białka jaj. Wykorzystujemy trzy z ciasta kruchego i musimy jedno dorzucić niestety. Szczypta soli i ubijamy na sztywno. Ubijamy, ubijamy, a jak ubijemy, zaczniemy dodawać cukier. I na każdą łyżkę cukru będzie przypadała minuta ubijania tego cukru. Żeby nie było, że oszukujemy, na dole jest licznik i przez tą minutę miksujemy nasz cukier z pianą. Mam nadzieję, że nie znudziło się Państwu ubijanie tej piany i będziemy kontynuować dalej. Następna łyżka, następna minuta. No w tym momencie już przyspieszymy, nie będziemy zanudzać Państwem ubijaniem cukru z białkami. Kontynuujemy, jedna łyżka i jedna minuta i tak do wykończenia. Proponuję wziąć sobie większą miskę. Myśmy nie przewidzieli, że tyle się zrobi tej piany. A po dodaniu wszystkiego cukru proszę dodać mąkę ziemniaczaną, wymieszać z całością. Jak się Państwu uda wymieszać mąkę, odstawiamy na chwileczkę, przygotowujemy sobie foremkę, bierzemy tą, w której piekliśmy przed chwilą ciasto kruche, wykładamy świeżym papierem do pieczenia i na dno wykładamy ubitą pianę.
Po wyłożeniu wyrównamy ją, dopasujemy do foremki. I jak już będzie taka równiutka, to sam wierzch oprószamy tymi płatkami migdałów. I tak przygotowaną foremkę wstawiamy do piekarnika nagrzanego do stu trzydziestu stopni Celsjusza i pieczemy przez około trzydzieści minut, używając grzałki góra i dół. Następnie zmniejszamy temperaturę do stu stopni Celsjusza i pieczemy, czyli suszymy bezę przez jeszcze dwie godziny. Po tym czasie wyłączamy piekarnik i zostawiamy bezę jeszcze na trzydzieści minut w wyłączonym, zamkniętym piekarniku. Ale proszę pamiętać, że każdy piekarnik jest inny i niekoniecznie piecze tak jak nasz. Czyli jak wyjmiemy sobie tą naszą bezę, zdejmiemy papier do pieczenia i obrócimy do góry, wtedy sprawdzimy, czy nasza beza się faktycznie upiekła i jest gotowa, czy trzeba ją jeszcze na chwileczkę wsadzić do piekarnika, bo na przykład coś będzie lekko klejące. A nasza beza się upiekła, odkładamy ją i zajmujemy się galaretkami z malinami. I tutaj będziemy potrzebowali osiemset gramów malin mrożonych lub świeżych, trzech malinowych galaretek i jednego litra wrzątku do tych galaretek. I wrzątek wlewamy do jakiegoś naczynia. Wsypujemy galaretki i mieszamy do rozpuszczenia. I takie rozpuszczone galaretki zostawiamy na chwileczkę na bok. Bierzemy sobie miskę, wsypujemy maliny mrożone lub świeże. No u nas nie ma sezonu w tym momencie na maliny, więc używamy mrożonych. I te maliny zalewamy jeszcze tą gorącą galaretką. Przemieszajmy to sobie lekko. I teraz proszę pilnować, ponieważ takie maliny odstawiamy do lekkiego stężenia, maliny z galaretką, ale one dosyć szybko biorą i gęstnieją. Więc zajmujemy się składaniem ciasta. Znowu foremka wyłożona świeżym papierem do pieczenia. Na spodzie bardzo kruchy placek kruchy i na to wykładamy galaretkę z malinami. Nasza zaczęła już naprawdę tężeć, więc staramy się to zrobić szybko. Ta galaretka nie może być za płynna, bo wtedy wsiąknie w ciasto i ciasto się nie uda. A my rozkładamy naszą galaretkę po spodzie.
I odstawiamy sobie na chwileczkę na bok. Teraz zajmiemy się bitą śmietaną, a na nią będziemy potrzebowali sześćset mililitrów śmietanki kremówki trzydziestoprocentowej, sześciu łyżek cukru pudru, dwóch łyżek żelatyny, opcjonalnie, sześćdziesiąt mililitrów wrzątku do żelatyny, opcjonalnie, lub czterech fiksów do śmietany, również opcjonalnie. Ale dlaczego opcjonalnie, to za chwileczkę. Bierzemy miskę, wlewamy śmietankę kremówkę, bezpośrednio wyjętą z lodówki, taką bardzo zimną, schłodzoną i zaczynamy ubijać. Jeżeli Państwo mają dobrą śmietanę, to ona się będzie sama ubijała, nie trzeba będzie fiksów, dlatego te fiksy są opcjonalne, jeżeli ktoś ma śmietanę, która nie chce się po prostu nam ubić. W trakcie ubijania dodajemy cukier puder. Ilość podana przez nas jest ilością, która nam pasuje. Państwo muszą sprawdzić, czy śmietanka już będzie na tyle słodka, że nie potrzeba więcej. Teraz dodajemy żelatynę, rozpuściliśmy ją wcześniej we wrzątku i przestudziliśmy, musi być zimna. Jeżeli ktoś nie lubi żelatyny, może obyć się bez niej. Myśmy dodali żelatynę, wszystko wymieszali i teraz bierzemy z powrotem naszą foremkę i na wierzch wykładamy naszą bitą śmietanę. Rozkładamy po całości, dopasowujemy do foremki, wyrównujemy. Wierzch przekładamy naszą bezą, również proszę uważać, bo jest krucha, myśmy się wspomogli deską. No i cóż, ciasto jest gotowe, wsadzamy je do lodówki, a później tylko jemy. Żegnam się z Państwem, zapraszam na kolejne przepisy i porady na kuchnia magdy kropka p l.